Siema, tutaj mój pierwszy odcinek z gier i może w pierwszym odcinku, tak szczególnie, pójdziemy sobie na Smoka Mroku. Bo, o, jeszcze jedno, jak będziecie wybierać profesję, to opłaca wam się najbardziej mag. I piszcie mi w komentarzach, ja szczególnie to nie wiem, co możecie pisać. Piszcie, czy wam się podoba moja seria, bo na pewno będzie coś. Pierwszy odcinek będzie trwał jakieś 10 minut, a następne będą 15-20. Rozumiecie? I abyście chcieli jeszcze jedną rzecz wiedzieć. Mogę z wami grać na czym chcecie. Mogę wam pomagać expić we wszystkim. W dzisiejszym odcinku Ja cię. W dzisiejszym odcinku zaplanowałem dość niewiele. Pójdziemy sobie na Smoka Mroku. O! I z okazji pierwszego odcinka. A na drugi będzie jeszcze jeden, na trzecim będzie kolejny. Na każdym odcinku będę się widać, że siema i fajerwerk. Może być? Ale jak chcecie ze mną pisać, to macie mój nick. Mam oczywiście jeszcze jedno konto, gdzie mam 34 level. Tak się dziwicie, dlaczego tak słabo. A z takiego powodu gram na tym, no bo na tamtym się nie chce. Do widzenia. I ten Smok Mroku nie będzie aż taki prosty, aż taki trudny. Na wszelki wypadek. Oj, to w ogóle... A, po co zwlekać?
<laughs> No, może i w dzisiejszym odcinku, nie wiem, pomyślę. Może jeszcze znajdę jakiegoś znajomego, no, kolejnego i może pójdziemy na tygrysa brunatnego. O kurde. Klątwy. O, rymiankowy okład mam akurat. <laughs> I może jeszcze na koniec też puszczę ten fajerwerka. Zależy od humoru, jaki będę miał. I tak w ogóle, jak macie jakiegoś minibossa, którego chcecie pokonać, to śmiało mnie proście. Ja nigdy nikomu nie pomogę. Joć. No, tylko to. Ach, nie no, nie mogę. Może, dobra, taki łatwy, że chyba w 2 minuty go zjechałem. <laughs> Można jeszcze jedno powiedzieć. Mam jeszcze paru innych kolegów z klasy, którzy też są akurat na YouTubie. Mogę, polecam ich kanały. Oliwier Zdoliński i Krzysztof Huk. Oj, mogę wam pomóc w różnych zadaniach, jak co zrobić. Uuu. No, nieźle, nieźle. Idziemy. O, i na następnym odcinku może, możliwe, że będę miał kolegę, który mi pomoże. Coś tam, wiecie.